Globalny Ból Człowieka, 20 stycznia 2025 roku. Dzień dobry. W pierwszym odcinku tego roku chciałbym powiedzieć Wam nieco więcej o tym, co Globalny Ból Człowieka planuje dla Was w nowym roku i co by było, gdyby przez Twoje dłonie przechodził sprzęt warty 10 milionów złotych. Kropka. Jazda. Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda presja kogoś, kto musi pracować z przedmiotami, które potrafią przekraczać znacznie wyższą kwotę niż 10 milionów, to warto by było, abyście porozmawiali z którymś ze szwajcarskich zegarmistrzów. Jeśli kojarzycie ich jako starszych, brodatych panów siedzących nad drewnianymi stołami z małą lunetką w oku, to muszę was nieco zdziwić. Przynajmniej moja wizja zegarmistrza tak wyglądała. Dzisiaj miejsca, w których składa się zegarki, wyglądają jak wielkie laboratoria, często położone w bardzo malowniczych okolicznościach. Przykładowo, jedna z dużych fabryk jednej z najpopularniejszych marek zegarmistrzowskich świata, także biżuterii Cartier, znajduje się na przepięknej, otoczonej zielenią polanie, gdzie pasą się krowy. Kolejny przykład. Jedna z marek córek sławnego Rolexa z Genewy znajduje się koło skalnej ściany i też jest otoczona wielką polaną, a nieopodal wielkim, ogromnym lasem. Budynek wygląda jak przeszklony biurowiec, gdzie w środku przemieszczają się ludzie w długich, białych fartuchach. Macie wrażenie, że prowadzone są tam jakieś szczególne badania, ale nic bardziej mylnego. To pracownicy, którzy zajmują się budowaniem i składaniem tychże pięknych mechanizmów, jakimi są zegarki. Jeśli zastanawia Was, jaki kraj kupuje największą ilość zegarków, to dam Wam teraz chwilę na przemyślenie. Już? To Chiny. Chiny kupują największą ilość zegarków od szwajcarskich producentów i są ich głównym partnerem handlowym. Może też między innymi dlatego, że zegarki o bardzo dużej wartości stały się niejako sposobem płatności. Zamykając ten nieco przedłużony temat, przenieśmy się na nasze podwórko. Któregoś razu zapytałem jednego z moich pacjentów, który zajmował się zegarmistrzostwem, w jaki sposób radzi sobie z tą presją związaną z budowaniem tych maszyn. Spojrzał na mnie, uśmiechnął się i powiedział, że Nic nie czuję. W gruncie rzeczy to tylko maszyny do pokazywania czasu i pochwalił mi się, że na ręku miał jeden z tańszych modeli Swatcha, bo powiedział, że to tylko czas. Zegarki, które kosztują miliony, to tylko środek płatniczy albo widzimisię bogatych, aby spróbować lepiej podrasować swój wizerunek. Natomiast dla niego to zwykła robota i zwykły mechanizm. I tak to działa. Zrozumiałem wtedy, że zależało mu na tym, aby powiedzieć, że ludzie zapominają często o tym, że nie sam mechanizm, a po prostu czas ma znaczenie. I to on ma tak naprawdę największą wartość w całym tym biznesie. Co ciekawe, większość moich pacjentów nie przychodziła do mnie z problemem związanym z presją. Nie odczuwali jej. Nauczyli się funkcjonować w tych warunkach i nie dlatego, że byli do tego zmuszeni. Po prostu potrafili przełożyć w jakiś sposób wartość na zupełnie inny poziom. To ich pewność siebie była głównym aspektem, który im w tym pomógł. Większość mówiła właśnie o tym. To, co było rzeczywistym problemem powstawania zaburzeń, nie było to, co robią w pracy, ale to, co robili poza nią. Oczywiście nie mam tutaj na myśli jakiegoś uniwersalnego rozwiązania. Jednak każdego z nich tyczyła się kwestia związana z tym, co dzieje się poza godzinami pracy, jak wygląda ich życie codzienne, życie w rodzinie, w jaki sposób żyją i to, co robią na co dzień i co sprawia im przyjemność. Precyzja i dokładność to cechy, które mają bardzo duży walor energetyczny. Potrafią nas zmęczyć. Nasz układ nerwowy bardzo łatwo może wpadać w stan przetrwania, a kiedy dochodzi do tego szereg innych spraw, które wymagają naszej niezwykłej uwagi, bardzo szybko dochodzi do pewnego rodzaju przepalenia. Ten stan staje się naturalnie platformą do powstawania wielu objawów związanych z zaburzeniami układu mięśniowo-szkieletowego, zbyt wysokim napięciem mięśni i brakiem umiejętności regulacji. Istnieją jednak pewne powtarzalne mechanizmy, które występują w tej grupie zawodowej, o których opowiem Wam w Polsce podczas warsztatów. Więcej informacji pojawi się wkrótce. To był globalny ból człowieka. Ale jeszcze nie kropka. W 2025 roku poznacie wielu ciekawych gości, którzy będą pochodzić ze świata sportu, sztuki, a także fizjoterapii, aby porozmawiać o tym, co tak naprawdę nas boli. W tym roku Globalny Ból Człowieka robi pierwszy przystanek w Genewie, aby poprowadzić warsztaty dedykowane artystom. A to był Globalny Ból Człowieka. Teraz kropka. I jazda.